Siemanko ziomeczki, ja jestem Yellow Red i dzisiaj sobie nagramy pranka na BM139, a filmik pójdzie na kanał Four Team. Zrobię cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, ja już jestem i zaczynamy pisać. Dobra. No. Albo nie. Czekajcie. Może teraz. No bo ja tak uważam. Ja tak uważam. Tak myślę. Jeszcze jeden. Już nie będziesz moim przyjacielem. Masz. Ciekawy jestem, co zrobi, jak się dowie, że to prank.
Dobra. Nie. Dobra, nara nie przyjdzie. A tak poważnie. To był prank. Wam na yty. To jak już ci ulło, będzie ok, bo cię te lubię. To jak cię tak jak czy a mniej. Ko luz. No więc ziomeczki, to by było na tyle z tego filmu. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, dawania łapek w górę, komentowania i wpadania na po prostu kanały wszystkich członków z Four Team. Ja się z Wami żegnam, cześć.
Cześć, dzisiaj sobie zrobimy pranka na Błażeju, że ja odchodzę z Four Team. A więc dobra, muszę go znaleźć. Aha, no tak, jest na samym dole, ale ze mnie głupek. No i tutaj takie bla bla bla. Po prostu będzie prank, że odchodzę i zobaczymy jego reakcję. A więc I ja teraz z nim gadam, ale zaraz się rozłączę. No i teraz będziemy go szukać, ja go już znalazłem, no i teraz piszemy. Dobra. Ej, BM. Ja odchodzę z Four Team. Napiszemy mu, że odchodzę z Four Team. Nie mogę się doczekać jego reakcji. Dobra, czekam, aż coś odpisze. Chyba się opisze. Myślałem, że nie odpisze, bo mieliśmy sprzeczkę odnośnie tego prankowania. A mi bateria pada. Dobra, piszę coś. Dlaczego? Dlaczego? Kurde, no nie wiem. Bo po tej sprzeczce stwierdziłem, że lepiej będę, gdy odejdę. Dobra. No i to wysyłamy. Kurde no. Aha. Jeszcze napisać, że odejdę. Będzie, gdy odejdę. Kurde, napisałem, ale to nic. Dzwonią jak zawsze. Dobra. Nie dzwoń, bo ja i tak nie odbiorę. To będzie dobre. Tak, to będzie zarąbiste. I teraz co on napisze? Zobaczył to. Dobra. Musi się zastanowić, co napisać. Oj, pisze coś. Bo ci się nie chce. A wcale, że mi się chce. A wcale, że mi się chce. Ale nie z takimi ludźmi jak ty, jak wy. Dobra, to jest kozackie. Zobaczył to.
O ja! Mogę się doczekać jego reakcji. O ja! To będzie kozackie. I u mnie też leje. Pisze coś? Czyli nas obrażasz? Co on robi? Nie. Ale czas na moje ostatnie słowo. I teraz mu powiem, że to jest prank. Ciekawe, czy się na to nabierze. Ostatnie słowo w four. No i dobra, ja teraz wyciszę mikrofon. Albo nie, najpierw zapytam się, czy chce je usłyszeć. No i wtedy wyciszam mikrofon i wali też grat. Teraz ja wyciszę mikrofon, no i zobaczymy, co on powie, że to jest prank.
Siemanko, ja jestem Bem i to jest zakończenie tego filmu, ponieważ miałem zrobić pranka na osobie z Four Team, czyli Pomarańcza, który nam został. A więc no niestety mi się to nie udało, ponieważ Pomarańcza w ogóle mi nie odpisywał przez dłuższy czas, więc no po prostu nie zrobiłem tego. I jeszcze chciałbym Wam na koniec podziękować za wbicie 20 subów. W sumie to teraz jest 21, więc no. Więc jeszcze raz dzięki. Jeżeli to oglądacie w sobotę, no to będzie ten film już wrzucony, ponieważ za chwilę go wrzucę. No i chyba tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmach i pa!